Jakieś 5 miesięcy temu, tak, odbyły się wybory parlamentarne, w których PiS uzyskał 35%. Więc naiwnością było myślenie, że po 5 miesiącach Prawo i Sprawiedliwość, nie wiem, spadnie poniżej 30 czy nawet na 20, tam 2-3%. 5 miesięcy naprawdę nie było do czasu, nie wydarzyło się nic po stronie Prawa i Sprawiedliwości takiego, żeby ten elektorat odpłynął, a czasami były takie elementy je mobilizujące. Pamiętajmy, że też wybory samorządowe rządzą się trochę innymi prawami niż wybory parlamentarne. No, w polityce jest tak, że często kluczem do dobrych wyników jest wywołać odpowiednie emocje. Pozytywne dla własnej partii, negatywne dla innych. W wyborach o ile łatwiej to zrobić w wyborach prezydenckich, czy w wyborach, tak, no w wyborach prezydenckich, czy w wyborach parlamentarnych, no w wyborach samorządowych trochę trudniej te emocje wywołać, nie?
Nie ma emocji w wyborach samorządowych.
Bo trudniej zwodować tak zwane tematy czy ogólnopolskie, czy tematy takie światopoglądowe, no bo zawsze ktoś powie, no ale wybieramy radnych, prezydentów, burmistrzów, którzy będą decydować, nie wiem, o drogach, szkołach, przedszkolach, to dlaczego wy nam wychodzicie z tematami światopoglądowymi, o których ci radni, czy prezydenci, burmistrzowie nie będą decydować. Więc trudniej jest zmobilizować taki też czasami elektorat, który głosuje na Platformę Obywatelską.